Jeszcze dam ci mydełko pachnące. Kto nim się umyje, jaśniejszy jest niż słońce. Śpiesz się, dziecko, będziesz gładka i czysta, nie zostanie śladu z kopciuszka.
Chyba śnie, pani nie jest sąsiadka, pani pewno dobra wróżka.
Wróżka musi być młoda, jeżeli w ogóle wróżka bywa. A ja jestem stara i siwa. Zmyj szybko popiół i sadzę i rób wszystko tak, jak ci radzę. Zasznuruję ci teraz staniczek, a nie zapomnij wziąć rękawiczek.
Ach, jak pięknie, jak pięknie, mój Boże.
Jeszcze pierścień na palec ci włożę. Włosy upnę. Poprawię sukienkę.
To sen chyba.
A szal weź na rękę. Chodź, pojedziesz moją karocą. Lecz pamiętaj, wrócić musisz przed północą. Ten warunek musisz spełnić dokładnie, bo inaczej wszystko przepadnie. Czar pryśnie, a zostanie niewiele. Brudne łachy i groch w piele. Prędzej, dziecko, karoca czeka.
Wóz strażacki.
Więc powtarzam.
Ach, nie ma po co, wiem, że wrócić mam przed północą. Dzięki, dzięki, jestem taka szczęśliwa.
A pamiętaj, że wróżek nie bywa. Prędzej, dziecko, karoca czeka. Ja popatrzę tylko z daleka.
Dała karoca! <laughs> Gdzie? Ej, wszystko nowoczesne teraz. Karoca, kurde. O, szła karoca.
Prosimy o ciszę. Jego królewska mość nadchodzi z królewiczem. Dzieci, skłońcie się tutaj królowi. Każdy przybyły gość ma przejść przed ich obliczem. Każda z młodych dziewoi ma skłonić się jak przystoi,
Norbert.
po której królewicz wyciągnie dłoń, niech ta dziewoja zbliży się do, a później w krótkim słowie
Norbert taki miliony.
Zawsze piszcze. O.
o sobie mu opowie. Dalej więc wszystkie damy i sam.
Już jakbym miał wielki próg, to by wiedział, nie? Jak trzymać.
Zaczynamy.
To jest mikrofonu próbował i dlatego.
Biało, rudo, czerwono, jakie się chce. A dziewoje. I takie A no nie.
Spójrz, mamo, wchodzi po schodach jakaś księżniczka młoda.
Kto to? Co za uroda, jakie ma szyję?
Sołtys pierdolą kwestę.
Blask, jaki od niej bije.
Księżniczka czy królewna?
Królewna, jestem pewna.
Mamo.
No co, Kasieńko?
Patrz, jak ona stąpa miękko, jak lekko daje słowo.
Ciszej, bo nic nie słyszę.
Królewicz skinął głową.
Królewicz się uśmiechnął.
Królewicz patrzy w koło.
Królewicz zmarszczył czoło.
Jest czoło, jest czoło, jest.
Ciszej, bo nic nie słyszę.
Ochmistrz damy przedstawia, każdej imię wymawia.
Panna Adela ze Srebrnego Strumyka. Szlachcianka Fryderyka. Panna Anna, córka złotnika.
Nie no, złotnika to...
Panna Jola spod Mądralina. Córki wdowy. Panna Katarzyna. Hrabianka Klementyna. Panna Alina, córka dworzanina. Kasztelanka Helenka. Księżniczka Telimena.
Nie.
Dwie panny Doroty. Jedna córka starosty, druga dowódcy floty.
Karol, jedna we wtorek, druga w środę. <laughs> Doroty.
A to? To panna nieznana w mieście, która w swej skromności niewieściej nie zdradza i nie wymienia imienia ani pochodzenia.
Jaka piękna! Przyjrzyjcie się jej włosom i oczom.
Panowie, tak nie można.
Niech się panie tak nie złoczą.
Przed tronem zrobił się zator, więc głos teraz ponownie zabierze narrator.
A.
Powiem wam, moi drodzy, do uszka, że w pannie bezimiennej poznałem Kopciuszka.
A królewicz się nagle zapłonił, z tronu powstał i dwornie się skłonił. I wyciągnął do niej ręce swe obie, prosząc, by mu coś więcej powiedziała o sobie. Dziewczyna dumnie wzniosła czoło blade i zamiast mówić, taką zaśpiewała balladę.
To jest balada.
Ale Jarkowi to pasuje, on powinien do straży.
To za głos ma taki.
Dziewczynę cudnej urody, historia ta zdarzyła się. Czy było tak? Któż to wie? Historia ta zdarzyła się. Czy było tak? Któż to wie? Miała blond włosy, oczy niebieskie, cudowną kimić, serce królewskie. Historia ta zdarzyła się. Czy było tak? Któż to wie?